<laughs> W ogóle to jest strasznie popularna dziedzina YouTube'a teraz. Najzabawniejsze odszoty. <laughs> To może się kiedyś, może się w jakiejś znajdę. Tylko musicie wybierać takie naprawdę dobre, bo to wiecie. Takie tam najpopularniejsze odszoty, jakie oglądałem właśnie, bo to się strasznie popularne zrobiło na YouTubie, to musiałem zbadać, no. To Arquel siedzi w Lola, gra i tam, kurde, ciska mięsem, nie? Znaczy ja nie mam jakby pretensji do Arquela, nie? Że tak się zachowuje, no każdy się zachowuje tak jak lubi, nie? I tak jak ludzie akceptują, to jest spoko, nie? Nie moja sprawa. Natomiast że ktoś jakby uważa, że to jest zabawne, nie? I robi z tego jakiś wycinkę, nie? To myślę sobie, no kuźwa, mać, nasze poczucie humoru no trochę spełzło trochę. Więc o to mi chodzi, nie? To nie ani to zabawne, to nie jest zabawne, nie? Jak ktoś tam się ten regularnie wkurza na streamie, tam w LoLu, nie? Więc jakby każdy ma prawo się zdenerwować, sobie rzucić mięsem na streamie i spoko, nie? Ale że potem się z tego robi jakieś wycinki i że to ma być śmieszne <laughs> jakoś, to nie! Nie! Protestuję. Protestuję przeciwko uznawaniu za śmieszne tego. Jakbym ja zaczął ciskać mięsem, nie? No to mogłoby być dosyć ciekawostkowe na swój sposób.